Witam Was serdecznie na kanale. Dzisiaj prezentacja i unboxing drona M J X B dwanaście z kamerą, która nagrywa w cztery K, ze stabilizacją obrazu oraz G P S-em. Zapraszam. Witam. Do zakupu tego drona skłoniło mnie parę rzeczy, mianowicie pierwsza, najważniejsza, e, dosyć miałem już po prostu zabawek za trzysta czterysta złotych, które latały po dwie minuty, e, były nie do opanowania, a obraz, który nagrywały, to były taki, e, jakbyście nagrywali kalkulatorem. E, wolałem dołożyć trochę więcej i po prostu kupiłem tego Bugsa dwanaście. E, jestem już po prostu po zdaniu egzaminu na drona, e, na pilota i, i odbyłem parę lotów, także powiem Wam, e, zakup w stu procentach udany. Pokrótce chciałbym Wam tutaj, e, powiedzieć, e, trochę o tym dronie. Zaznaczam, że nie jestem jakimś, e, guru technicznym i ekspertem w tego typu sprawach. E, tak jak Wam powiedziałem, dosyć miałem uganiania się po prostu za, za zabawkami. Nagrywa, ten dron nagrywa w cztery K, także macie tutaj też możliwość zainstalowania karty aż sto dwadzieścia osiem giga. Zasięg sterowania dronem nawet tysiąc dwieście metrów. Funkcja Follow Me, czyli podążanie drona za osobą sterującą z kamerą skierowaną w jego kierunku. E, Waypoints, czyli latanie po wyznaczonych wcześniej punktach zaznaczonych na mapie. E, nawigacja Google Maps. Podczas lotu ruch drona możemy obserwować na mapie dostępnej w aplikacji. Zaznaczamy punkty, wokół którego dron ma krążyć, z ustawioną na niego kamerą ustalamy promień oraz wysokość lotu, e, i dron lata. Co ważne, silniki bezszczotkowe. E, no nie ma co tutaj porównywać z silnikami szczotkowymi, po prostu bezawaryjność, siła i oszczędność energii. Kamera o wysokiej rozdzielczości cztery K z podglądem obrazu na telefonie, nawet do czterystu pięćdziesięciu metrów, zależnie od telefonu i warunków otoczenia. Automatyczny powrót i lądowanie dokładnie w miejscu startu. O to właśnie najbardziej mi chodziło. E, czas lotu dzięki ak-, akumulatorowi to jest trzy tysiące czterysta miliamperów, to jest aż do dwudziestu dwóch minut lotu. Funkcja, e, która pozwala, że po utracie po prostu zasięgu lub rozładowaniu baterii dron sam wraca i ląduje. E, myślę, że super sprawa i super przydatna funkcja dla osób, które po prostu no, e, no nie są jakimiś, e, po prostu ekspertami, e, w dziedzinie lotnictwa i sterowania dronami. Tu po prostu po wciśnięciu jednego guzika, e, rozlega się piszczyk i dron, obojętnie gdzie był, gdzie by był, e, po prostu wraca i ląduje w miejsce, z którego wystartował.
Co otrzymujemy w zestawie? W zestawie otrzymujemy jedną baterię. Gdybyście takiego drona kupowali z Chin, dostaje, może jest możliwość kupienia takiego drona z, po prostu z dwoma zapasowymi bateriami. Ja z uwagi na to, że chciałem po prostu uniknąć jakichś niespodzianek, że przyjdzie mi po prostu coś zniszczonego i też nie wiem, jak to się wtedy ma sprawa z, nie wiem, z gwarancją, gdzie to odsyłać. Wolałem zakupić po prostu od polskiej strony, tak jak Wam powiedziałem, przez Allegro. Bateria naprawdę starcza na dwadzieścia dwie minuty lotu, tak jak pisze producent. Pilot zdalnego sterowania z uchwytem do telefonu po podłączeniu i po po prostu ściągnięciu aplikacji. Bardzo fajna, bardzo fajna, rozbudowana, że tak powiem, możliwość sterowania tym, sterowania tym dronem. Oczywiście, jeżeli telefonu byście nie podłączyli, na ekranie L C D też macie podane, podaną, wyświetla się informacja o liczbie satelit, które po prostu no, łapie dron, poziomie akumulatora w dronie, poziom baterii w pilocie oraz wszystkich danych telemetrycznych, jak na przykład wysokość i odległość lotu. Maksymalna wysokość lotu drona to aż sto dwadzieścia metrów. Z tego co czytałem, ten dron M J X B dwanaście to nowość, która pojawiła się na rynku kilka tygodni temu i główne zalety tego modelu to daleki zasięg sterowania, dobrej jakości podgląd nawet do czterystu pięćdziesięciu metrów oraz funkcje dodatkowe jak planowanie trasy, podążanie za pilotem oraz latanie wokół wybranego punktu. Dodatkowo również posiada kamerę o zmiennym kącie nachylenia aż do dziewięćdziesięciu stopni. Czujniki są wspomagane przez dodatkową kamerę na spodzie, która jest po prostu no, odpowiedzialna za system Optical Flow Position. W skład zestawu, tak jak tutaj widzicie, wchodzi właśnie ten dron M J X B dwanaście, pilot sterujący, jeden akumulator, kabel ładujący U S B, przypominam, że to jest U S B C, cztery zapasowe śmigła, śrubokręt oraz instrukcja w języku polskim. Trochę danych technicznych. Waga drona pięćset czterdzieści dziewięć gram, rozdzielczość zdjęć trzy tysiące osiemset czterdzieści na dwa tysiące sto sześćdziesiąt, rozdzielczość wideo trzy tysiące osiemset czterdzieści na dwa tysiące sto sześćdziesiąt, wymiary drona trzysta osiemdziesiąt na trzysta osiemdziesiąt na sto dwadzieścia pięć milimetrów, akumulator siedem przecinek sześć woltów, czyli trzy tysiące czterysta miliamperów, prędkość wznoszenia maksymalna trzy metry na sekundę, prędkość opadania maksymalna dwa metry na sekundę, prędkość maksymalna tego drona to czterdzieści kilometrów na godzinę, limit wysokości sto dwadzieścia metrów, czas lotu do dwudziestu dwóch minut, transmisja obrazu czterysta pięćdziesiąt metrów, zasięg do tysiąca dwustu metrów i nazwa aplikacji, którą musicie ściągnąć sobie na telefon, to jest M R C Pro.
Także, także tak prezentuje się owy dron. Tak jak Wam powiedziałem, jestem już po, po kilku lotach i naprawdę jestem mega, mega, mega z niego zadowolony. Naprawdę, mając takiego drona, nie musicie mieć specjalnych jakichś po prostu umiejętności, wszystko jest tak prosto. Po, po, po prostu naciśnięciu jednego guzika dron, dron wznosi się na półtora metra i, i po prostu zawisa nieruchomo. Jest w pełni do, do opanowania, intuicyjne po prostu sterowanie tym dronem powoduje, że, powoduje to, że, że naprawdę jeżeli wracacie do domu i oglądacie to, co żeście nagrywali, to, to, to naprawdę no ja byłem w szoku. Co jest jeszcze ważną, ważną rzeczą, a po prostu tutaj producent tego nie, nie napisał. Ten dron obsługuje sieć pięć G, czyli jeżeli zainstalujecie do pilota zdalnego sterowania swój smartfon, który po prostu nie obsługuje sieci pięć G, Wi-Fi pięć G, bo, bo z dronem łączycie się przez Wi-Fi, no to tak jakby wsadzając kartę pamięci do tego drona, dron nie nagra obrazu Wam na tą kartę pamięci. Nagra za to aplikacja, która po prostu no, no jest zainstalowana w telefonie. I ta aplikacja nagra w dziesięć osiemdziesiąt, nie nagra w cztery K. Także to jest jedyny taki, taki nie wiem czy plus czy minus, pomimo tego, że ja mam Note dwadzieścia, no nie obsługuję tej sieci pięć G, tej Wi-Fi. Także tutaj macie pilot zdalnego sterowania. Ta pełgająca dioda informuje Was o tym, że musicie skalibrować drona. Czyli trzy razy musicie go obrócić na płasko, w którąś stronę, postawić go na stojąco i też przekręcić nim trzy obroty. Żyroskop jest wtedy skonfigurowany i naprawdę po naciśnięciu jednego guzika dron startuje na półtora metra i dalej już tylko zależy wtedy od Was, co on ma, co on ma zrobić. Także tutaj na zakończenie prześlę Wam parę migawek z moich lotów. Tutaj jest właśnie ta funkcja, że dron krąży wokół operatora. Tutaj ustawiacie sobie promień, wysokość, na jakiej on ma krążyć. Oczywiście kamera zawsze, zawsze będzie skierowana na Was. Także też fajna funkcja do, do jakichś wakacyjnych, wakacyjnych po prostu podróży. Tutaj, tutaj Wam pokażę mm, opcję, którą po prostu uruchomiłem. To jest podążanie za, za operatorem. I zawsze ta kamera jest skierowana w kierunku właśnie operatora. Odejdę na kilka metrów, dron podąża za mną. Zobaczycie, że, zobaczycie, że kiedy po prostu się cofnę, dron będzie się oddalał. Cały czas trzyma tą samą odległość zadaną, zadaną na, na aplikacji.
Bardzo fajną, naprawdę bardzo fajną funkcją jest ten autopowrót. Zakupiłem takie lądowisko kolorowe do tego drona. Chciałem uniknąć po prostu tego, tego podmuchu przy starcie, żeby, żeby po prostu w, w te silniczki nie, wle, nie wleciał piach. I jeżeli on wystartuje z tego lądowiska, za każdym razem po prostu wraca w to samo miejsce i ląduje dokładnie, dokładnie na tym lądowisku. Stabilizacja obrazu też jest bardzo, bardzo płynna. Wiadomo, przy jakimś podmuchu wiatru ten, tym dronem zadrży, ale to naprawdę zdarza się to bardzo, bardzo sporadycznie. No, po powrocie do domu i po prostu po zrzuceniu sobie z tej aplikacji filmów do komputera, naprawdę no, no ja byłem mile naprawdę zaskoczony jakością po prostu nagrywania tej, tego drona, tej kamery i tej aplikacji. Co jeszcze mogę o nim powiedzieć? No wypróbowałem w zasadzie no wszystkie funkcje. Pokażę Wam też mniej więcej w skrócie, jak wygląda po prostu zaplanowanie trasy tego drona. Przełącza się wtedy na aplikację Google Maps. Tam sobie po prostu palcem zaznaczacie punkty, do jakich on ma lecieć i, i dron po prostu po, po trzech chyba sekundach wykonuje te polecenia i lata dokładnie tą trasą, którą wy żeście sobie tam zaplanowali. Z chwilą, kiedy utracicie łączność z tym dronem, kończy się bateria, czy w kontrolerze, czy też w dronie, rozlega się piszczyk, włącza się automatyczna funkcja autopowrotu i dron ląduje w, idealnie w miejscu, z którego wystartował. Tak jak powiedziałem, zakupiłem kolorowe lądowisko, aby uniknąć po prostu tego podmuchu przy starcie, żeby, żeby piasek nie uszkodził tych silników. Dron zawsze ląduje właśnie w centrum tego mojego lądowiska. A jakie zdjęcia robi i jakie filmy wykonuje, no to sami macie możliwość zobaczenia. Tak jak powiedziałem, to są to, co wy teraz oglądacie, to jest w rozdzielczości dziesięć osiemdziesiąt. Gdybym miał telefon, który obsługuje pięć G, no ten obraz byłby w cztery K i byłby nagrywany już przez samego drona, nie przez aplikację, którą macie w telefonie. Ale myślę, że i tak jest, i tak jest spoko. Myślę, że dla osoby, która nie ma doświadczenia z dronami, która nie bardzo potrafi opanować takiego drona za, za dwieście czterysta złotych, z powodzeniem może myśleć o zakupie takiego drona. Tak jak powiedziałem, ja nie jestem jakimś specjalistą, nigdy nie miałem z dronami do czynienia, oprócz właśnie tych zabawek, które kupiłem i po prostu po, po dziesięciu minutach okazywały się no, złym zakupem. Odsyłałem je z powrotem, nie spełniały moich po prostu oczekiwań, nie umiałem nimi sterować, nagoniłem się za nimi, naszukałem, a tutaj po prostu no, no obraz jest perfekt. Co jest jeszcze ważne, tym dronem, jeżeli wystartujecie w mieszkaniu, on nie ma prawa w coś uderzyć, o coś zahaczyć i, i tak dalej. Nawet przy opcji autopowrotu potrafi omijać przeszkody typu, nie wiem, jakieś pagórki, drzewa czy coś takiego i, i zawsze wróci w miejsce, z którego, z którego wystartował. Tak jak powiedziałem, zakupiłem to lądowisko i w momencie wystartowania z tego lądowiska, po wyczerpaniu się akumulatorów czy po utracie łączności, zapala się dioda informacyjna, że dron zaczyna sam wracać. Także sami zobaczcie, jak ten dron płynnie lata. Tak więc na YouTubie nie znalazłem jakiejkolwiek informacji na temat tego drona w języku polskim oczywiście, także taką prezentację postanowiłem nagrać sam. Jeżeli szukasz drona, który nie sprawi Ci kłopotów w pilotażu, dla kompletnego laika, sprawi radochę, jak nagrywa filmy, sam widziałeś, no to warto się zastanowić nad tym modelem. Jeżeli masz pytania, śmiało pisz, będę umiał, odpowiem. Może czegoś nie powiedziałem, może czegoś nie pokazałem. Taka pokrótce po prostu instrukcja, unboxing oraz specyfikacja techniczna tego dronu. Także jeżeli filmik się przydał, zostaw komentarz, łapkę w górę, subskrybuj kanał. Zachęcam Was do oglądania innych moich playlist, czy to z budowy domu, czy to z remontów, czy to też z takich poradników i testów w zakładce po godzinach. Dzięki Wam za oglądanie, pozdrawiam Was, trzymajcie się, do następnego razu, hej!